Okładki. Ponoć piękna okładka z książki czyni dzieło. Ile w tym prawdy, wiedzą ci, co czytają. A z tym dzisiaj marnie, gdy obraz nad wszystkim góruje.
Więc aby sięgnąć szczytu własnych możliwości, by choć odrobinę przekazać mądrych treści, codziennie próbuję dobierać odpowiednie okładki do tych niechętnie czytanych życiowych sentencji.
Im mniej czasu człowiekowi zostaje, tym wzrasta chęć, by z własnych przeżyć coś istotnego uszczknąć i podzielić się z tymi, którzy chcą tego wysłuchać.
Aby dokonać tego skromnego dzieła, wkładam me ułożone zdania w usta wielu postaci AI, by nie postać była w centrum, a przesłanie,
które raz lepsze, raz gorsze, pozwala dostrzec w drugim człowieku takiego samego twórcę, który na swój unikalny sposób staje się stwórcą.